Nie umie być ojcem.
No bo Karol nie ma jąder.
Internet odłączę. Kakao teraz internet odłączę i pójdę do domu spać.
Karol nie ma jąder, no to to jest logiczne.
Słuchaj ojca.
Ja papiesie.
Oj.
Bo ci zrobię wbite na chatę i się położy ta ściana styropianowa.
Ja codziennie zmieniam miejsce zamieszkania, w końcu przenieść karton z jednego miejsca na drugie to nie sztuka.
No dobra, ale pod mostem mieszkasz, nie? To zrobię ci tam wjazd, ściany się położą i tyle.
To ty nie mieszkasz już pod mostem?
To znaczy mieszkam teraz pod mostem, ale w kartonie, a dzisiaj zmieniam miejsce zamieszkania i przenoszę się do tego. Jak się to miasto nazywało?
Do Biedronki?
Nie, nie, jak się to miasto nazywało, to takie tam, gdzie krowy kradną.
Spoko.
I żubry polują na bociany.
To może... Świnoujście chyba.
Toruń? Nie, wiem, w środku.
Chodziło mi o Koszalin.
Malbork? A czemu tam kradną krowy? To pewnie Kar kradnie, bo on jest taki ten, od tych lodówek.
Bo tam krowy są bardzo mlekodajne.
To Kar od tych lodówek tak kradnie. Te krowy pewnie. Po tych lodówkach mu zostało.
No, bo Karl ogólnie lubi kraść lodówki. O Boże, kto to przyszedł do nas fuzji. To może jak już teraz opowiadam tak o wszystkich, to może teraz też opowiem, jak fuzji powstał.
Ale on w in vitro powstał.
Fuzji jeszcze nie powstał chyba.
Co? Raz, raz.
A Fuzji już powstał?
Znaczy fuzji to ogólnie z fuzji to jest taka historia, nie? Że kiedyś, kiedy on jeszcze się nie urodził, nawet jeszcze nie był w planach, on w ogóle nie był w planach, bo to jak on powstał, to był czysty przypadek. On niechcący powstał. I
Noc sylwestrowa.
po prostu pewnego dnia pewna cyganka uciekała przed dwoma murzynami, którzy chcieli ją zgwałcić. I ta cyganka uciekała, uciekała, uciekała. Tak biegła, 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 biegła,
Ale w którą stronę?
Miała dwie nogi?
biegła, biegła i biegła, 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 biegła i nagle dziecko wysrała.
Matan, pomóż mu.
I się okazało, że to dziecko to było fuzji. I potem ci murzyni, co gonili już tą cygankę, to zobaczyli te właśnie dziecko i oni je wzięli do siebie do domu.
Która?
I oni je wychowali na dobrego takiego murzynka. I właśnie nic dziwnego, że teraz jest taki czarny. I że nie ma kolan. To tak właśnie powstał fuzji, rozumiecie? Tam przez przypadek, tam cyganka biegła, go wysrała i murzyny wzięły go, zaadoptowały, tam wzięły jak swojego.
Ale zapierdalać trzeba było.
No i ogólnie dlatego
Trzeba, trzeba.
ten murzyn, nie, co mówi się Macheniu, to tak naprawdę to jest fuzji. Tylko że on się przyznać nie chciał.
Nie siema, tylko zapierdalać trzeba.
Dobry Murzyn z Afryka.
A pan.
A jak ja powstałem, bo się ten... Bo mama nie chce mi powiedzieć.
To był wielki przypadek.
A ja chcę od kakao to usłyszeć.
Znaczy to jak ty powstałeś, to akurat nie był przypadek, to było wszystko zaplanowane co do joty. Bo na przykład zobacz, twój tata siedział pewnego dnia na kiblu, nie? I tak sobie rozmyślał, rozmyślał, rozmyślał i tak sobie pomyślał pewnego dnia, że chciałby mieć syna. Ale to takiego syna, który dawałby mleko, mówiłby po polsku, byłby jednocześnie murzynem i pochodził z Azji.
I pochodził z Azji.
Rozumiesz, to takie... Mysza wyłącz echo.
Rozumiesz, to tak. Mysza wyłącz echo.
Już pierwsza
Matan, on mi przeszkadza. Ja opowiadam tutaj
On już nie będzie.
Opowiadam dzień.
dzień z życia luty.
Skarżę pyta, skarżę pyta.
No i wtedy właśnie on tak pomyślał, nie? Właśnie, że chciałby mieć tego syna takiego, nie? Siedząc na kiblu właśnie. I wtedy właśnie jak już pomyślał, to puścił taką dużą kupę, nie? I ta kupa właśnie tak się rozbryzła po całym sedesie, tam wiesz, nawet na domestos trochę opadła, nie? I wtedy on wziął tam, spuścił wodę i właśnie się wtedy dowiedział, że nie ma wody w domu. I ta kupa tam leżała.
<laughs> I co dalej?
No i ta kupa tam leżała i twój tata tam biedny nie wiedział, co zrobić. No to biedny wziął tą kupę w ręce, tak na ręce, tak na dwie. I niesie tą kupę, nie? I idzie do twojej mamy i mówi, zobacz jaką kupę zrobiłem z myślą o tobie. Ona mówi, bardzo ładna kupa, dziękuję, że o mnie pomyślałeś. Chciałabym, żebyśmy mieli takiego syna. A on mówi, ja też chciałbym, żebyśmy mieli syna. I zadzwonili do agencji, znaczy do zakładu pogrzebowego, żeby im z krematorium małego trupka wzięli, nie? I ten trupka im przywieźli, takiego małego, tam bez rączek, bez nóżek, nie? Tam główka tylko i ciałko, tam dupa i tam jajeczka dwa, nie? Znaczy trzy, bo trzecie nie wyklute, nie? I tam oni wzięli, tam ożywili tego trupka, tam przyszyli nóżki, przyszyli rączki, tam wszystko zrobili i synek działał i wtedy powstał, nie? Tylko że miał jedną wadę, nie? Bo ogólnie miał krzywy kręgosłup i miał źle przyszyte rączki. Że miał lewą rączkę tam, gdzie powinien mieć prawą rączkę, a prawą rączkę miał tam, gdzie powinien mieć prawą rączkę. I miał dwie rączki tam, gdzie powinien mieć prawą rączkę, ale tylko jedną. A tam, gdzie powinien mieć lewą rączkę, to nie miał żadnej rączki.
Tyle?
A to cię nigdy nie zastanawiało, dlaczego masz dwie ręce po jednej stronie?
No właśnie tak trochę, ale myślałem, że to tak specjalnie było zrobione. Ja, to ty tak nie masz?
No a to właśnie źle się zszyło tylko, nie? To bo wiesz, nici były złe. Ale no tak to jest, jak się do szycia ciała używa nici dentystycznych.
A. Kto tam siedzi jeszcze na TS-ie?
Nie ma nikogo.
Tu
Mysza.
Mysza jest? A będzie dzisiaj śpiewać?
No.
Dzisiaj nie śpiewam.
Czemu?
Jezus mi się nie objawił.
No dobra.
Świnia.
Kakao.
Ej, a wiecie, że Mati to wszystko nagrywa?
Zauważyłem to przed chwilą.